Cześć, tutaj Hyża z LUKAMARO. To, co się za nami właśnie dzieje, to są kolejne zawody w Płocku w formule T F C. Bardzo wielu strażaków dzisiaj startuje. Są świetnie przygotowani, są zakochani w tym, co robią i wierzę, że ci naprawdę dadzą z siebie wszystko. Jakie będą wyniki? Zobaczymy za kilka godzin. Do zobaczenia.
Bensound dot com. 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 Bensound dot com.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Hyża z LUKAMARO. Pozwolę się przysiąść w sympatyczne grono. Który raz startujecie?
Pierwszy raz.
Naprawdę?
Tak?
Naprawdę?
Pierwszy, tak.
I jak wrażenia?
Y, Bar- bardzo fajnie.
Podzielimy się mikrofonem.
No dobrze.
Jak wrażenia?
Bardzo fajnie, jak na pierwszy raz, naprawdę super.
Już jesteście po czy przed?
Już po, jak chyba widać.
No, nie, nie, nie przyglądam się, ale widzę, że są emocje, widzę, że jest energia. Yy, jak myślicie, jak wam poszło?
Myślę, że czasy tak jak na pierwszy raz były takie w miarę dobre. Najważniejsze, że daliśmy radę przebiec cały tor.
A u ciebie?
Spodziewałem się gorzej, wyszło lepiej, także jest super.
Skąd jesteście?
Sierpc.
Sie, to chyba niedaleko tutaj.
Tak, tak, około trzydziestu kilometrów.
No to super, to ja trzymam kciuki. Bawcie się dobrze.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Bensound dot com.
Bensound dot com. Bensound dot com.
Ze mną główny organizator tego niesamowitego wydarzenia, Mariusz. Witam cię serdecznie po raz kolejny.
Tak, czwarta edycja już w tym roku w Płocku. Stale się rozwijamy, mam nadzieję, że na tym nie skończymy i będziemy dalej tutaj w Płocku gościć na Starym Rynku.
Jakbyś mógł tak w skrócie powiedzieć, jak wygląda i ile czasu zajmuje organizacja takiego wydarzenia?
Fizycznie jesteśmy tutaj kilka dni, kilka dni przed wydarzeniem, kilka dni po wydarzeniu. Natomiast jeżeli chodzi o znajdywanie, że tak powiem, środków e, czy organizację papierową tych zawodów, to praktycznie kończymy jedne, zaczynamy już myśleć o następnych.
A jak frekwencja? W tym roku jest więcej osób, czy mniej startuje?
Mamy największe zawody w tym roku w Polsce. Mamy ponad stu sześćdziesięciu zawodników, e, więc to są jedne, największe zawody w Polsce, jedne z większych w Europie w tej chwili pod względem publiczności zawsze jesteśmy numerem jeden. Mamy wielotysięczną publiczność, jak co roku w Płocku dopisuje.
Rozumiem, że w przyszłym roku też się widzimy tutaj.
Miejmy taką nadzieję, że wszystko się uda, że w przyszłym roku będziemy również na płockim rynku.
Tego życzymy, do zobaczenia za rok.
Do zobaczenia, dziękuję.
Ze mną Marcin. My się poznaliśmy w zeszłym roku i startowaliście, daliście czadu jako Firefox Team, dobrze pamiętam?
Tak, zgadza się, w zeszłym roku startowaliśmy drużynowo, co prawda dzisiaj nie mogliśmy być w takim składzie. Namówiłem, co prawda dzisiaj szwagra, zadebiutował już dzisiaj, dobry czas osiągnął dwa dwadzieścia jeden. Co prawda startujemy też w tandemie jako Firefox z, z nową osobą, ale cały czas Firefox.
Jak myślisz, pobijesz swój rekord dzisiaj?
Przede wszystkim, żeby się nie zgrzać na początku na schodach, a potem zobaczymy, jak będzie. Dam siebie wszystko.
Planujesz kolejne starty?
Mm, tak, co prawda trochę teraz będzie mi kolidować z kursem, na który będę się wybierać. E, wydaje mi się, że będę, będę startować w Krakowie.
Ty teraz pracujesz w Wojskowej Straży Pożarnej, dobrze pamiętam?
E, tak, zgadza się, służę w wojsku.
Czym to się różni od y, pracy w P S P?
Kolorem munduru tak naprawdę, ale tak to no, specyfika tego jest po prostu ta sama straż, tylko że jest wojskowa. No ale po prostu działamy na terenie Gdyni, tylko że wojskowym.
Super, sukcesów życzymy, powodzenia na starcie.
Dziękuję bardzo.
Bensound dot com.
Bensound dot com.
Ale my będziemy tutaj rozmawiać, nie do kamery.
Ze mną panowie, przedstawcie się, proszę, skąd jesteście?
Cześć, jestem Łukasz, jestem z Radkowic, Ochotniczej Straży Pożarnej w Radkowicach.
Grzegorz, O S P Radkowice.
Który raz startujecie?
To jest nasza trzecia wizyta w Płocku i jak się okazało po startach indywidualnych najlepsza z tych trzech edycji, bo poprawiliśmy o sporo nasze osiągi w porównaniu z poprzednimi latami. Do czołówki na pewno sporo brakuje, natomiast cieszy na pewno, że jest progres.
No to fantastycznie. Która przeszkoda jest najtrudniejsza w, taki, w takich zawodach?
Nie ma łatwych.
Nic w pracy strażaka chyba nie jest łatwego, poza satysfakcją z ratowania życia. E, idziecie na rekord?
No ciężko będzie, ale...
Nadzieja umiera ostatnia. <laughs> Nadzieja umiera ostatnia, także pozytywnie nastawieni będziemy czekać na tandemy.
Fantastycznie. Ja wam życzę powodzenia i do zobaczenia. Bawcie się dobrze.
Dziękuję bardzo.
Dzięki, pozdrawiamy.
Bensound dot com. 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 Bensound dot com.
Ze mną petarda strażacka, przynajmniej ja ciebie tak nazywam, Beata Świderska. Jakbyś mogła powiedzieć, jakie masz do tej pory osiągnięcia swoje, tytuły, o, bo ja nie chcę nic pomylić, a ty zrobisz to tak jak trzeba.
Ojej, <laughs> dzień dobry. Pierwsze miejsce na Mistrzostwach Polski Firefit, które odbyły się we Wrocławiu, czyli tytuł Mistrzyni Polski. A rok temu na Mistrzostwach Europy udało mi się być trzecia wśród kobiet, a na świecie jestem ósma, czyli w top dziesięć kobiet na świecie, jeżeli chodzi o starty indywidualne.
Ym, W tandemie na świecie zajęłam trzecie miejsce z koleżanką z Ukrainy, z Oksaną, którą pozdrawiam. I z dziewczynami, e, między innymi z May, e, Oksaną, Bianką i Marii, czyli z dziewczynami z Europy zdobyłyśmy drugie miejsce na Mistrzostwach Świata w Stanach Zjednoczonych w sztafecie kobiet. Zabrakło nam tylko jednej sekundy do Amerykanek, więc jeszcze jest do zrobienia parę rzeczy.
Planujesz kolejne starty na skalę światową?
E, dwudziestego siódmego września wylatujemy do Stanów, e, na Florydę, na kolejne Mistrzostwa Świata, więc trzymajcie kciuki mocno.
Oczywiście, że trzymamy. Powiedz mi, jak długo trwa przygotowanie do takich startów?
Tak naprawdę to my się cały czas przygotowujemy do startów. Jeden sezon się kończy, trzy tygodnie takiego luzu, żeby się totalnie się nic nie robi, chwila takiej przerwy, odciążenia yy, i potem wracamy z sportem do treningów. Wiadomo, zimą się bardziej skupiamy na treningach e, siłowych, później, a na samym końcu bardziej na technicznych już, już przygotowaniach, gdzie przychodzi ten sezon startowy.
Pracujesz jako zawodowy strażak, tak?
Nie, jestem ochotnikiem w, tak, w Straży Pożarnej w Bielawie, w Ochotniczej Straży Pożarnej Bielawa, a w tym tygodniu uczestniczyłam pierwszy raz w życiu w naborze do Państwowej Straży Pożarnej. No i trzymajcie kciuki, żebym przeszła dobrze badania, bo już tylko to mi zostało.
Wiesz, wolę dopytać, bo jakby tutaj spotykamy tyle ludzi, że y, każdy coś, każdy coś, także wolę mieć jasność. Tor jest dosyć wymagający. Jaki jest najtrudniejszy element dla ciebie?
Chyba całość, nie mogę powiedzieć o jednym elemencie. Tak naprawdę wszystko zależy od danego dnia i predyspozycji. Na przykład dzisiaj e, jestem po kontuzji, znaczy mam kontuzję, jeżeli chodzi o achillesy. E, We Wrocławiu się nabawiłam zapalenia achillesów. I na przykład dla mnie najtrudniejszym elementem toru dzisiaj był slalom, który tak naprawdę jest najłatwiejszy, a dla mnie to był łzy w oczach, płacz i myślałam, że nie ukończę toru właśnie na tym elemencie.
Ale ja cię widziałam i byłaś naprawdę fantastyczna i z tego co słyszałam, byłaś pierwsza, prawda?
Tak, tak, z czasem dwie minuty i dziesięć sekund udało mi się dzisiaj wygrać zawody, więc no, miło.
A rekordowy czas?
No dzisiaj to był czas dwie minuty dziesięć sekund, ale tor jest krótszy tutaj i był bez podpięcia maski, więc tak naprawdę czas, który mogę zaliczyć, to dwie minuty dwadzieścia dziewięć sekund uzyskane na Mistrzostwach Polski we Wrocławiu.
I ja myślę, że z takich kobiet i tutaj kilku innych, które się znajdują dzisiaj na torze, bo wszystkie chyba dziewczyny dały radę, prawda?
Oczywiście wszystkie dziewczyny były naprawdę fantastyczne, było mnóstwo kobiet, które startowały dzisiaj pierwszy raz, uzyskały świetne czasy, więc to w ogóle dla nich wszystkich szacun, bo każda z kobiet ma taki sam tor do zrobienia jak mężczyzna i nie ma tutaj taryfy ulgowej, robimy dokładnie te same zadania, ten sam tor. Więc naprawdę brawo dziewczyny, super dobra robota.
Także bierzmy przykład i z Beaty, i z każdej innej dziewczyny, która to startuje. I zachęcamy do kolejnych startów, żeby coraz to nowsze, żeby tu nas było po prostu coraz więcej.
Dokładnie, ja się bardzo cieszę, coraz więcej kobiet startuje, coraz więcej nowych twarzy się pojawia i też nowych panów, mężczyzn to jest też dużo, dużo więcej, więc super, naprawdę zawody u nas się rozwijają w Polsce i coraz ich więcej jest również.
No cóż, mi pozostaje tobie życzyć jako też strażakowi, tobie, kobiecie strażaku, jak najwięcej i jak najlepszych czasów i żeby tych wyjazdów jednak było coraz mniej i, i no, no, oczywiście na akcję i żebyś tutaj zawsze dawała takiego czadu, jak dzisiaj pokazałaś i każda, każda inna dziewczyna. Dawajcie dziewczyny czady, jesteście zarąbiste.
<laughs> Dziękuję bardzo.
W ramach e, no, takiej współpracy medialno-strażackiej i tak dalej, i tak dalej. Przekazujemy Ci naszą smyczki, nasz kubek, obyśmy się miło wspominały i żebyśmy miło mogły kiedyś się spotkać jeszcze. Czy to przy okazji takich zawodów, czy przy okazji innego wydarzenia. Także dla Ciebie jestem...
Ojej, dziękuję bardzo.
Bardzo proszę. Trzeba wspierać takie kobiety. Trzeba wspierać każdą strażacką inicjatywę. Czy to są wiersze, czy to są starty, co by to nie było.
Dokładnie, dziękuję.
Bensound dot com. Bensound dot com.